Suwerenność energetyczną należy budować w oparciu przede wszystkim o własne, albo można powiedzieć wyłącznie o własne zasoby, tak aby energia i ciepło w Polsce było jak najtańsze. Dlatego mój pogląd na ten temat się całkowicie nie zmienił. I mam e, e, smutną satysfakcję, że kiedy w dwa tysiące dwudziestym roku przestrzegałem, że jednym z problemów, który będzie stał na przeszkodzie skutecznej i dobrej dla polskiego narodu transformacji energetycznej jest unijny system handlu emisjami. Niestety nie pomyliłem się. Dzisiaj problemem numer jeden z punktu widzenia inwestycji w ogóle w polską energetykę jest oczywiście unijny system handlu emisjami. Deficyt C O dwa, który powoduje to, że w tym roku stracimy co najmniej czterdzieści miliardów złotych z tytułu tego deficytu. Te pieniądze powinny zostawać w polskich firmach i być przeznaczone na inwestycje. To jest fatalna informacja dla polskiej gospodarki, bo będzie to oznaczało wyższe ceny energii i ciepła w przyszłym roku. I my oczywiście możemy dotować to z własnego budżetu, ale pamiętajmy, że ten koszt jednak jest przerzucony na polskiego podatnika. To po pierwsze. Czyli w tym sensie oczywiście dzisiaj zagrożeniem bezpieczeństwa energetycznego, tak jak jeszcze niedawno, na szczęście już to jest przeszłość, był Władimir Putin i Rosja. Byłem zawsze przeciwnikiem zwiększania uzależnienia od gazu ziemnego, stąd moja krytyczna ocena P E P dwa tysiące czterdzieści przygotowana przez ministra Kurtykę, który za- założył, że odchodzimy szybko od węgla na rzecz gazu ziemnego. No to się okazał pogląd całkowicie, całkowicie błędny. I dzisiaj rzeczywiście wielki szacunek dla pani minister Moskwy, dla pani minister Trzeciakowskiej za to, że w tym regulacyjnym otoczeniu unijnym starają się znaleźć dobre rozwiązania. Rzeczywiście dzisiaj podpisałem jako pełnomocnik rządu do spraw transformacji energetycznej obszarów wiejskich. Chciałem to dzisiaj tu zakomunikować wprost do pani minister za akceptacją pana wicepremiera Henryka Kowalczyka. Nasz pogląd, pogląd Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi na transformację energetyczną, na politykę energetyczną Polski do roku dwa tysiące czterdziestego, bo rzeczywiście w polityce energetycznej Polski z, w tym dokumencie z lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku kwestia na przykład biomasy, która jest paliwem O Z E numer jeden w Unii Europejskiej, były no, co najmniej niedoszacowane, po prostu była pominięta. I my rekomendujemy, aby wykorzystywać potencjał polskiego rolnictwa i polskiego przetwórstwa i zresztą to jest też paradoksalnie kierunek unijny. Do produkcji taniej energii i ciepła jest zaakceptowana w tej chwili kierunkowa ustawa o biogazowniach rolniczych. Pracujemy nad nowymi rozwiązaniami w zakresie biomasy. Ale najważniejszą kwestią jest dobra diagnoza. My nie możemy myśleć tutaj życzeniowo, tylko musimy stawiać realne problemy. Zagrożeniem numer jeden w tej chwili dla polskiego bezpieczeństwa energetycznego jest Frans Timmermans i regulacje unijne. No nie jesteśmy w stanie zrealizować żadnej transformacji energetycznej, jeżeli co chwilę będą się regulacje unijne zmieniać w ekspresowym tempie. Nie dość, że jesteśmy okradani przez unijny system handlu emisjami, czterdzieści miliardów złotych w tym roku. W zeszłym roku to było trzydzieści trzydzieści trzy miliardy złotych. Tyle bezpowrotnie z polskiej gospodarki zostało wydrenowanych na zakup tych bezsensownych unijnych uprawnień. To jest więcej niż polska składka członkowska do Unii Europejskiej. No to jak my mamy zrealizować nasze inwestycje, jeżeli jesteśmy, jeżeli nasze spółki energetyczne są z tych pieniędzy po prostu okradane? No skoro się zgodziliśmy na transformację energetyczną, te pieniądze powinny być właśnie na tą transformację przeznaczone. Innymi słowy, my powinniśmy bezwzględnie zachować status państwa, który ma najniższą cenę energii i ciepła. Ja uważam, że Niemcy zrobią wszystko, i co do tego nie mam żadnej wątpliwości, żeby zatrzymać polski program budowy elektrowni jądrowych. O tym mówiłem jeszcze dwa lata temu, jak jeszcze byłem wiceministrem aktywów państwowych. Nie miejmy co do tego żadnej wątpliwości. Kluczem do powodzenia polskiej transformacji energetycznej jest oczywiście wygranie wyborów w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym roku przez takie siły, które odsuną Fransa Timmermansa i Ursulę von der Leyen od, od władzy, bo to właśnie ci politycy najbardziej wspierali Władimira Putina. Gdzie był, gdzie była Ursula von der Leyen w roku dwa tysiące dziewiętnastym, dwudziestym, dwudziestym pierwszym, kiedy Gazprom szantażował Unię Europejską? Gdzie był Frans Timmermans? Nie dostrzegali tego zagrożenia. Natomiast z punktu widzenia strategii, moim zdaniem najistotniejszą rolę do odegrania ma w tej chwili pan minister Mateusz Berger, bo rzeczywiście Polska ma geopolityczną wielką szansę, a nawet i obowiązek do tego, żeby stać się hubem energetycznym dla całej Europy Środkowo-Wschodniej i wszystkich państw, którym możemy dostarczać tanią energię i ciepło. A więc powinniśmy mieć dla tych państw konkretne projekty. Jeżeli chodzi o Ukrainę, jestem wielkim zwolennikiem tego, że po wygraniu wojny, żeby wrócić do projektu Odessa, Brody, Płock, Gdańsk, projektu, który został zaniechany w roku dwa tysiące ósmym przez rząd P O P S L i który również może spowodować powrót do euroatlantyckiej koalicji, między innymi Gruzji. To jest bardzo ważny projekt, który powinien dać Ukrainie możliwości zarabiania na przesyle poza terytorium Federacji Rosyjskiej ropy z Azerbejdżanu, z Turkmenistanu, z Kazachstanu. To po pierwsze. Jeżeli chodzi o Białoruś, w perspektywie dekady również powinniśmy mieć, powinniśmy mieć plan jako Unia Europejska i tutaj Polska odgrywać będzie kluczową rolę, ponieważ jeżeli chcemy mieć Białoruś poza strefą sowieckich i rosyjskich wpływów, no to oczywiście trzeba Białorusi dostarczać surowce energetyczne, czyli ropę naftową i gaz ziemny. Moim wielkim marzeniem jest to, żeby właśnie z zachodu przez terytorium Polski gaz ziemny i ropa naftowa płynęła do już pozbawionej przywództwa Aleksandra Łukaszenki Białorusi i żeby Białoruś stała się tym państwem w perspektywie najbliższych lat, które które uwolni się od wpływów rosyjskich. To, to samo jest oczywiście ze Słowacją, jeżeli chodzi o ropę naftową, to samo jest oczywiście z Węgrami. Dla Węgier powinniśmy mieć plan uniezależnienia Węgier od, od rosyjskich surowców po to, żeby nie realizowały tej szkodliwej polityki antyrosyjskiej i wykorzystanie rzeczywiście Morza Bałtyckiego jest absolutnym fundamentem. Bardzo cieszy mnie ta zapowiedź F S R u w Gdańsku, i tak już opóźnionego, ale on powinien być jak najszybciej wybudowany właśnie z perspektywy polskich interesów. Ale tutaj na przeszkodzie są eurokraci. No nie miejmy żadnych wątpliwości. Frans Timmermans, Ursula von der Leyen, Niemcy zrobią wszystko, żeby ten plan nie został zrealizowany. Kiedy, ostatnie zdanie, kiedy w... Spotykałem się ze swoim odpowiednikiem, byłym wiceministrem już teraz energetyki na Ukrainie w, w listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, namawiałem u-, Ukraińców: wyrzućcie Niemców z waszych ministerstw. Te wszystkie firmy doradcze, one wam źle doradzają. I dokładnie mieliśmy rację. To Niemcy odpowiadają właśnie za to, że wybuchł konflikt, bo wspierały Nord Stream. Dla was najistotniejszym w tej chwili jest geopolityczne porozumienie z Polską i rzeczywiście w obszarze takich jak gaz, takich jak ropa naftowa, takich również jak węgiel. Węgiel. To jest ogromna szansa na to, żeby, że możemy ze sobą współpracować. Tylko pamiętajcie, będziecie mieć dzisiaj ogromną presję na to, że niemieckie firmy będą pierwsze, które będą chciały zarabiać na tym, że i tak Niemcy współodpowiadają za wywołanie wojny. Na to nie wolno absolutnie pozwolić. Innymi słowy, kluczowe dla transformacji energetycznej będzie oczywiście odsunięcie tej ekipy, która w tej chwili jest w Brukseli, która takimi jak teraz ta dyrektywa, która idzie metanowa, takimi pomysłami chcą zabijać polską suwerenność energetyczną. A my oczywiście na poziomie naszym regulacyjnym staramy się, tak jak z panią minister Trzeciakowską, sprawić, żeby rzeczywiście transformacja energetyczna była korzystna dla milionów Polaków, a nie dla deweloperów farm fotowoltaicznych czy wiatrakowych, stawiając na przykład na biomasę czy na biogaz. To jest moim zdaniem kierunek. Musimy być asertywni, musimy jasno identyfikować swoje własne interesy, musimy być odporni na tą propagandę unijną i na przykład lobby wiatrakowego, jasno definiować własne interesy i przede wszystkim jest tu pan poseł Marek Wesoły, który broni polskiego węgla, bronić polskiego węgla. Bo bez inwestycji w polski węgiel przez najbliższe piętnaście dwadzieścia lat nie zapomnijmy o taniej energii i cieple. Zapomnijmy. To jest myślenie życzeniowe. Polski węgiel jest podstawą, dlatego jestem wielkim zwolennikiem również tego, aby w najbliższym czasie zapadła fundamentalna decyzja dla bezpieczeństwa energetycznego Polski. Zgoda na odkrywkę Złoczew, ponieważ za chwilę o dwa tysiące trzydziestym, trzydziestym trzecim roku elektrownia Bełchatów, która produkuje energię, jedną piątą energii, nie będzie mieć surowca. To są fundamentalne decyzje. Musimy jasno identyfikować nasze interesy, bronić taniej energii w Polsce przeciwko, mamy tutaj unijnych eurokratów i jasno o te sprawy na forum unijnym walczyć i być asertywni. A numer jeden, tak jak pani minister w tej chwili powiedziała, to jest kwestia unijnego systemu handlu emisjami, uwolnienia się od tego energetycznego podatku, który po prostu dewastuje polską gospodarkę, bo wszystkie koszty, które dzisiaj wszyscy państwo tutaj ponosicie, bez względu czy jesteście odbiorcami energii indywidualnymi, czy pracujecie w firmach, to ceny energii i ciepła dzisiaj w Polsce przede wszystkim są wysokie, nawet nie przez wojnę na Ukrainie, To trzeba sobie jasno powiedzieć, bo cena uprawnień wzrosła w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku o kilkaset procent, z dwudziestu pięciu do osiemdziesięciu, dziewięćdziesięciu euro, a teraz przekroczyła sto, sto procent. czterdzieści do pięćdziesięciu procent kosztu finalnego energii elektrycznej w Polsce to jest unijny podatek E U E T S. Chcemy taniej energii i ciepła, musimy się od tego parapodatku uwolnić i będą pieniądze na transformację, będą pieniądze na przykład na budowę energetyki jądrowej. Z własnych środków P G E, które płaci kilkanaście miliardów złotych na zakup tych uprawnień, może wybudować w ciągu dwóch, trzech lat nową elektrownię jądrową. Trzeba sobie jasno stawiać zadania i walczyć o polskie interesy. Kluczem jest wygranie wyborów w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, aby tą szkodliwą prorosyjską ekipę Ursuli von der Leyen i Fransa Timmermansa odsunąć od władzy. Brońmy polskiego węgla, stawiajmy na biomasę, bądźmy asertywni, budujmy hub energetyczny dla Ukrainy i innych państw regionu, wykorzystując swoje położenie gospodarcze. Niemcy zrobią wszystko, żeby temu planowi powiedzieć nie i trzeba jasno tutaj z tym walczyć i nie dać się oszukać.
Panie ministrze, to tylko jeszcze dosłownie dopytam o te priorytety, jeżeli chodzi o transformację obszarów wiejskich, bo to nie jest temat nadmiernie eksplorowany, prawda? I na...
No bo do tej pory kompletnie pomijane.
No właśnie, no właśnie. To ja bym tylko, tylko prosił o króciutko, jeżeli pan jeszcze mógłby trzy zdania na ten temat.
Polsce brakuje, Polsce brakuje strategii, niestety. To jest tak i to jest jakaś polska bolączka, że co chwilę zmieniamy. Najpierw dwanaście lat temu rzeczywiście był biogaz, potem nagle się wszyscy popatrzyli na wiatraki, potem fotowoltaika. Brakuje nam strategii. Ja jestem zwolennikiem pełnego konsensusu politycznego wszystkich sił politycznych w zakresie stra- strategii transformacji energetycznej, rozłożonej na pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści lat i trzymania się tego. Niestety nam tego brakuje. Jestem przekonany, że to, co dzisiaj rząd zaproponuje, czyli oparcie dużej części transformacji energetycznej o obszary wiejskie, no przecież O Z E powstają na obszarach wiejskich, prawie w stu procentach, jak nie w stu procentach, to jest dobry kierunek. Ale pamiętajmy, że oprócz tego mamy jeszcze bieżące koszty. Tym kosztem największym regulacyjnym jest unijny system handlu emisjami, które całkowicie dezorganizuje polską gospodarkę i nie będzie transformacji energetycznej, jeżeli tego kosztu nie zdejmiemy. Bo szanowni państwo, za chwilę się okaże, że jeżeli cena uprawnień będzie po około sto pięćdziesiąt dwieście euro, to będziemy przez unijny system handlu emisjami płacić dwukrotność polskiej składki członkowskiej do Unii Europejskiej. My już dzisiaj, jestem przekonany, jesteśmy płatnikiem netto w Unii Europejskiej właśnie poprzez ten ukryty koszt, który wszyscy czujemy w własnych rachunkach. Dokładnie nowe regulacje dotyczące spółdzielni energetycznych weszły w zakres przygotowanej kompleksowej regulacji dotyczącej ustawy o odnawialnych źródłach energii. Ona jest oznaczona symbolem U C dziewięćdziesiąt dziewięć. Jestem przekonany, że w kwietniu ta wielka nowelizacja, być może jest to największa w ogóle ustawa przyjmowana w tej kadencji, jeżeli chodzi o objętość, i to wielki szacunek dla pani minister Moskwy i dla pani minister Trzeciakowskiej. My jako Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi dołożyliśmy kwestie dotyczące biometanu i spółdzielni energetycznej. Jestem wielkim zwolennikiem tego, żeby spółdzielni energetycznych, których na razie mamy cztery, bo były dwie, ale są już cztery, były tą formą najbardziej rekomendowaną przez Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi do realizacji inwestycji w odnawialne źródła energii na obszarach wiejskich. I od razu bardzo ważna rzecz. Zachęcamy również na etapie prac parlamentarnych wszystkich państwa, wszystkich interesariuszy, jeżeli pojawią się jakieś uwagi, jeżeli będzie można coś poprawić, jeżeli będziecie państwo mieli jakieś jeszcze pomysły, my jesteśmy absolutnie otwarci tutaj na dyskusję, i bo, ponieważ te przepisy mają być właśnie dla państwa, dla polskiego biznesu, dla firm, które będą realizowały i dla rolników indywidualnych również inwestycje w odnawialne źródła energii na obszarach wiejskich. Zachęcam do takiej współpracy. Nasze, nasze drzwi są zawsze do państwa otwarte. Tak samo jak chcę jasno powiedzieć, z czego jestem bardzo dumny, mam nadzieję, że również w kwietniu będzie specustawa o biogazowniach rolniczych, też efekt naszej pracy, współpracy z Ministerstwem Klimatu. Pierwsza specustawa, moim zdaniem jedna z najważniejszych ustaw, jeżeli chodzi o O Z E rolnicze w ciągu ostatniej dekady. Również tutaj zachęcamy do współpracy i wielki szacunek szczególnie za ten głos pana prezesa Gawina, który w pełni popieram co do pewnego elastycznego podejścia do myślenia o sieciach energetycznych, bo to jest dobry sposób patrzenia na te oczekiwania, które ma przed nami rynek i interesariusze. Bardzo serdecznie dziękuję.